Cześć, witam Was ponownie w kolejnym filmie. Mam taką prośbę do wszystkich moich fanów, ponieważ co chwilę na moim koncie skradzionym Twój jednoślad zanim zepsujesz na kanale YouTube pojawiają się jakieś nowe y, mm, transmisje online na żywo, więc y, są to nie moje transmisje i mam do Was wielką prośbę, jeśli moglibyście robić zgłoszenia pod tym filmem, zgłaszać to do YouTube'a, że, że to nie są treści tego kanału, że to nie są treści tego autora. Potrzebuję pomocy w odzyskaniu tego konta, także jeśli możecie, to bardzo bym Wam był wdzięczny za, za pomoc. Oczywiście, więc jeśli możecie wejść na mój kanał Twój jednoślad zanim zepsujesz i zgłosić te transmisje na żywo, które mają się rozpocząć, ta akurat teraz za dwadzieścia jeden minut, jako, jako nie moje treści, więc, więc bardzo bym prosił, jeśli możecie poświęcić swój czas. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli macie jakieś sugestie, jak mogę odzyskać swoje skradzione konto, e, oczywiście to bardzo bym prosił o pisanie w komentarzu. Podaję adres mailowy do kontaktu sklep małpa sklep myślnik części kropka p l. No i jeśli macie mój numer, numer firmowy telefonu siedem dziewięć dwa siedem trzy dwa cztery dziewięć zero, napiszcie S M S, ja oddzwonię chętnie, jeśli będzie trzeba i, i, i jeśli będzie można jakoś problem rozwiązać. Oczywiście nie odzyskam konta, bo wszystkie dane zostały logowana, logowania zmienione. Pisałem na platformie X do YouTube teamu, żeby, żeby coś z tym zrobili. Mam nadzieję, że się uda, tak jak kiedyś kilka lat temu, pamiętacie, pięć lat temu też mi zhakowali konto, skradli mi wszystko i, i też takie cergiele siedziałem. Mam nadzieję, że to się, że to się uda. Słuchajcie, pozdrawiam serdecznie i oczekuję jakiejś, jakiegoś odzewu od Was, jeśli mogę prosić.